Żadna z pozostałych pań nie była narzeczoną.
Ale łączyły go z nimi bardzo intymne stosunki. Czemu teraz próbuję zaprzeczać, a to jest w aktach.
Proszę panią, są różne rodzaje intymnych stosunków. To, co łączyło pana Mariusza z tymi kobietami, on osobiście ujawni. Ja nie czuję się uprawniony do tego, aby to opowiadać. A zresztą tylko on wie, jak to naprawdę było. Ja nie jestem w stanie zastąpić pana Mariusza w tych opowieściach. Natomiast jest zdecydowane inne relacje łączyły pana Mariusza ze współoskarżoną i z pozostałymi kobietami. Przypisywanie, że mogła być kolejną ofiarą, jest moim zdaniem zdecydowanym nadużyciem.
Czy pana klient jest seryjnym mordercą?
Proszę panią, to jest kwestia definicji. A co to znaczy seryjny morderca?
No pana
Ja tego nie wiem. Zarzuca mu się 3 zabójstwa. Przyznał się do tych 3 zabójstw, ale czy to można nazwać seryjnym? To raczej nie, bo seryjny zabójca planuje następny. A tutaj w tym przypadku...
A on nie planował.
No i przeczytałem całe akta sprawy i nigdzie nie znalazłem jakiegokolwiek dowodu na to, że planował.
No to jeśli nie seryjnym mordercą, to kim on jest?
Zresztą prokurator, jak Państwo zauważyliście, nie zarzuca mu planowania następnych zbrodni.
Panie mecenasie, czy badania psychiatryczne były prowadzone, czy pana klient jest psychopatą?
Proszę Panią, słyszała Pani, że nigdy nie leczył się psychicznie, nigdy nie korzystał z porad, jak również w toku postępowania przygotowawczego nie przeprowadzano badań. Proszę się zapytać prokuratora, dlaczego tych badań nie przeprowadzano. No, uznał prokurator, że nie ma potrzeby. Badania przeprowadza się tylko wtedy, jeżeli jest tego rodzaju potrzeba.
A w jaki sposób Mariusz G. chce zadośćuczynić rodzinom ofiar?
No, ma jakiś majątek, chce w ten sposób zadośćuczynić. Poza tym, no, jeżeli trafi do więzienia, może pracować, może zarabiać pieniądze i może naprawiać tą swoją szkodę, przynajmniej jeżeli chodzi o finanse.
No ale jak sam dziś powiedział, czasu nie cofnie.
No to jest oczywistość i tak jest, nie cofnie, ale co innego jest, jeżeli jest ktoś, kto jest wielokrotnie karany, który popełniał kolejne przestępstwa, za które otrzymywał wyroki, to go nie naprawiało. Po wyjściu z więzienia kolejny raz popełnia przestępstwo z serii najcięższych, a inaczej należy popatrzeć na człowieka, który w życiu nie był karany.
Znaczy wychodzimy z takiego założenia, że jest to, mówiąc bardzo kolokwialnie, nietuzinkowy proces. W mojej ocenie jako adwokata z wieloletnim doświadczeniem jest to proces, na którym powinni zasiadać studenci prawa i wiele, wiele innych osób, którzy mają z prawem, czy powinni mieć z prawem wiele wspólnego. Dlatego, że mamy tu osobę wielokrotnego zabójcy w sytuacji takiej, kiedy tego rodzaju procesy, one są jak gdyby dla psychologów i dla prawników, one są czymś, o czym prawnicy i psychologowie powinni rzeczywiście rozważać i rozmawiać, dlatego że są to przypadki naprawdę niespotykane, żeby doszło do takiej kulminacji zła, z jaką mamy do czynienia na tej sali rozpraw.
Pan reprezentuje rodziny poszkodowanych. Czego oni domagają się? Jakiego zadośćuczynienia?
A jakież zadośćuczynienie może być dane rodzinom pokrzywdzonych przez sprawcę, który z lekkością na sali rozpraw mówi, że on nam współczuje i on nas przeprasza, prawda? Żadne, proszę Państwa, dlatego że my oczekujemy sprawiedliwego wyroku, a ten wyrok może być tylko jeden w naszej ocenie, bo tu ani kwestie roszczeń odszkodowawczych, ani kwestie jakiekolwiek inne w grę no, nie mogą wchodzić, dlatego że no, jest to, takie rozstrzygnięcia są rozstrzygnięciami bez znaczenia, prawda? W naszej ocenie ten człowiek nie powinien opuścić więcej bram zakładu karnego.
Panie mecenasie, obnaża ten proces pewne niedoskonałości wymiaru sprawiedliwości, policji, także funkcjonariuszy, także funkcjonariuszy urzędu.
Proszę Państwa, zacząłem od pewnej wypowiedzi. To jest proces, w którym powinni uczestniczyć ludzie odpowiedzialni za ochronę prawną, za wymiar sprawiedliwości i nie dziwmy się, dlatego że policja nie jest profesjonalnie przygotowana do czegoś takiego, że będzie spotykała się z wielokrotnymi seryjnymi zabójcami, prawda? Policja jest przygotowana do jakichś prostych czynności, a te, które się pojawiają, oczywiście są wyspecjalizowane grupy.
do zwalczania tego rodzaju przestępstw, ale musimy pamiętać o tym, że ten pierwszy kontakt to jest kontakt zwykłego szarego policjanta, który wykonuje jakąś taką zwykłą pracę, prawda? I tu ja bym tak daleko nie stawiał takich zarzutów, że coś jest nieprawidłowego w postępowaniu przygotowawczym.
Nie.
Ja oceniam to postępowanie przygotowawcze jako prowadzone do pewnego momentu tak, jak było prowadzone, a później z bardzo dużym profesjonalizmem.
Panie mecenasie, mam na myśli to, że gdyby być może policjanci zareagowali na to, że zaginęły kobiety i rzeczywiście zaczęli ich szukać, to może odkryliby, że w jednej mieszkaniu mieszka Mariusz G.
Bardzo byśmy chcieli, żeby tak było, prawda, ale czasu się nie da cofnąć. No.
A ja mam pytanie, ponieważ obrońca Mariusza G. twierdzi, że on nie jest seryjnym mordercą. Tutaj tak mieliśmy taką polemikę na temat tego, kogo można nazwać seryjnym mordercą.
Proszę Państwa, nie chciałbym komentować słów oskarżonego, który wzbudza we mnie określone bardzo niskie uczucia.
Panie mecenasie, on cały czas próbuje mówić, że nie działał z najniższych pobudek. Chce nam udowodnić, co właściwie.
No właśnie, no co? No, jak byśmy się bronili, gdybyśmy mieli taki zły charakter jak oskarżony? Jak byśmy się bronili? No właśnie w taki sposób, prawda? Bądźmy empatyczni, pokazujmy również na sali rozpraw, że wszystko jest okej. Po to walczyłem o to, żeby sprawie nie był nadany jakikolwiek gryf tajności, żebyście Państwo uczestniczyli w tym procesie od początku do końca, żebyście poznali wy, a za waszym pośrednictwem wasi odbiorcy, z kim mamy do czynienia na tej sali rozpraw. To jest najważniejszy przekaz jawności rozprawy w tego rodzaju sprawie.